Powodem ponoć jest przeznaczenie tego oddziału dla pacjentów z COVID. Jednak tutaj NSZ Solidarność stwierdziła po rozmowach, że dlatego ten oddział został zamknięty też z powodów finansowych, jak i braków personelu. Dlaczego ja dzisiaj tutaj jestem? Ponieważ nie chciałabym, aby doszło do takiej sytuacji w przyszłości, że jakiekolwiek dziecko zostanie bez pomocy, która jest czasami konieczna natychmiast, by jej udzielono. W momencie, kiedy przychodzi czas zachorowań na grypę, często zapalenia płuc, czasem ta pomoc jest konieczna natychmiast. Decyzje, które obecnie są podejmowane w wielu szpitalach w Polsce, są moim zdaniem, w mojej ocenie zbyt drastyczne. W konsekwencji może się to kończyć tragicznie. Myślę, że niestety śmiercią. Dlatego postanowiliśmy zaprotestować. I do czego chciałabym tutaj jeszcze tylko tyle powiedzieć, że bezzasadnym jest to, żebyśmy tutaj prowokowali w jakiś sposób władzę bądź walczyli z rozporządzeniami. Dlatego od razu w momencie, gdy podjęto decyzję o zamknięciu oddziału dziecięcego w Radomsku, wysłaliśmy pisma do premiera Mateusza Morawieckiego, do wojewody, a także osobiście będziemy chcieli wręczyć dyrektorowi szpitala. I oczekujemy w jak najbliższym czasie jakichkolwiek działań i zapewnień, że dzieci nasze będą miały pomoc. Będzie im udzielona pomoc w razie właśnie zagrożenia zdrowia i życia. Dzieci mają miejsca w innych szpitalach w obrębie województwa łódzkiego. To jest absurd. Wątpię, żeby w wielu sytuacjach dzieci miały taką możliwość, proszę Państwa, że dostaną helikopter i zostaną przetransportowane. To jest chore i nie do zaakceptowania. Chciałam zaznaczyć, że w obrębie kilkudziesięciu kilometrów są często codziennie korki, więc może być tak, że z tą pomocą można nie zdążyć po prostu, tak? My rodzice, my powinniśmy się czuć bezpieczni i mieć zapewnioną pomoc ze strony państwa, z Narodowego Funduszu Zdrowia, od lekarzy, by nasze dzieci ratować w razie takich drastycznych sytuacji.